Wolniej.
Być może, ale mam ważny pomysł.
Mnie też zależy na Ciri, dobrze o tym.
Tak?
Słychać was na drugim końcu wyspy.
I bardzo dobrze, niech całe Skellige się dowie, że Yennefer z Vengerbergu to zwykła złodziejka.
Opanuj się, druidzie! Niczego nie ukradłam. Jedynie pożyczyłam i od samego początku zamierzałam oddać.
Ha! Cóż za wspaniałomyślność! Problem w tym, że kiedy użyjesz maski, stanie się bezużyteczna. Nie mówiąc już o tym, że możesz przy tym pogrzebać nas żywcem, nas i całe wyspy.
Pogrzebać? O czym ty mówisz?
Nie powiedziała ci? Można się było tego spodziewać. Według mitu Uroboros stworzył maskę, kiedy zazdrosne morze pochłonęło jego ukochaną. Uroboros nie mógł się pogodzić z tym, że więcej nie zobaczy swej wybranki, dlatego zrobił maskę, dzięki której można zajrzeć w przeszłość. Wiedział jednak, że może jej użyć tylko raz, dlatego czekał, aż zatęskni tak bardzo, że nie będzie mógł już tego znieść. Kiedy morze dowiedziało się o masce, zagroziło, że ktokolwiek jej użyje, ściągnie gniew morza, które w zemście zaleje wszystkie lądy i potopi żyjących.
Czyli nikt nigdy nie użył maski?
Nie, ale
Czyli właściwie nie wiadomo, czy ona działa.
wiadomo z mitu.
Wierzysz w mity?
Tylko ignoranci bagatelizują ich znaczenie. Zresztą tu nie chodzi o mity, tylko o kradzież.
Tobie chodzi o kradzież na Ciri.
Mnie też zależy na Ciri, ale kiedy proponowałem Yennefer inne metody, nie chciała słuchać. Mówiła, że zajmą za dużo czasu, a ona potrzebuje wyników natychmiast. Zawsze była w gorącej wodzie kąpana.
Fakt, ale teraz ma przynajmniej uzasadniony powód.
I za nic to, że może na nas ściągnąć. Co to? O nie! Yennefer użyła maski!
Burza psiakrew. Ale jesteś paskudny.
Eine Glafechen dirti Adem. Eine Glaven wirti Adem. Eine Glaven wirti Adem.
Świetnie. Co to było?
No co, jednorożce.
Jen, do cholery, przecież widziałem, że to mglaki. Wiesz, o co mi chodzi.
Moc maski je przywołała.
Myszowór mówi, że maska może doprowadzić do kataklizmu.
Na szczęście jest na miejscu i od razu może się zająć jej poskromieniem.
Wiesz, że on ci tego nie daruje.
Ha, jakoś to przeżyje.
Co teraz?
Maska pozwala zajrzeć w przeszłość, ale tylko w konkretnych miejscach. Tam, gdzie wydarzenie zostawiło silny magiczny ślad. Trzymaj!
Ja mam ją włożyć?
Tak, a ja rzucę zaklęcie, które pozwoli mi widzieć twoimi oczami.
Chcesz mi czytać w myślach?
A masz coś przeciwko?
I tak robisz to, kiedy chcesz.
No to chyba nie ma problemu, prawda? Chodźmy. Pierwsze miejsce już znalazłam. To ty, włóż maskę.
Jakieś instrukcje?
Nie ściągaj jej, nie zobaczymy wszystkiego. I nie oddalaj się. Telepatia ma ograniczony zasięg.
Co to, portal?
Wyszło z niego dwoje ludzi.
Kobieta to Ciri.
Skąd wiesz?
Ruszała się jak wiedźminka. Poszli chyba w tamtą stronę.
Chodź, znajdźmy następne miejsce.
I co, paskudo?
No jak, gotowy? To użyj maski. Uważaj!
Co to było?
Jakaś magiczna eksplozja. Tak silna, że nawet jej echo było groźne. Idę o zakład, że to ona zniszczyła las.
Ale Ciri i jej towarzyszowi nic się nie stało. Widziałem, jak uciekali.
Sprawdźmy dokąd.
Nie podoba mi się to miejsce.
Mnie też nie.
Jeśli ktokolwiek tu był, kiedy wydarzył się kataklizm, miał małe szanse na przeżycie.
Rozumiem, co masz na myśli. Ale nie martw się. Ciri potrafi o siebie zadbać. Włóż maskę.
Ktoś gonił Ciri, widzisz to? Chyba ją rani.
Ale uciekła. Znowu przez portal.
Wiesz dokąd?
Ślad magiczny prowadzi do Velen.
Może uda ci się też ustalić, dokąd uciekł towarzysz Ciri. Portal musi być gdzieś tutaj.
Spróbuję go znaleźć, chodźmy. No jak, gotowy? To...
Ładna walka.
Jeden odepchnął drugiego wiązką potężnej magii, po czym uciekł przez portal.
Czarodziej?
Prawdopodobnie.
To kompan Ciri, ten, który ją zranił.
Skąd wiesz?
Nie wiem, zakładam. Obaj pojawili się w poprzednich wizjach.
Ciri ma silnego sojusznika. Wiesz, dokąd uciekł czarodziej, który był z Ciri?
Jego ślad też prowadzi do Velen. Ale współrzędne wyjściowe są inne niż przy portalu Ciri. Eksplozja musiała zakłócić teleportację.
Może to zbieg okoliczności, ale kiedy byłem w Velen, spotkałem Keirę Metz. Twierdziła, że był u niej czarodziej, który szukał Ciri. Zdziwię się, jeśli to nie ten sam.
Kimkolwiek jest, robi się coraz bardziej interesujący.
Może coś zostało z tamtego, który oberwał czarem.
O, no proszę, wypogada się.
Pewnie myszowór zapanował nad pogodą.
I znowu będziemy mieć go na karku.
Jesteście z siebie zadowoleni? Zobaczcie, do czego doprowadziliście. Jeśli znalezienie Ciri będzie wymagało czyjejś śmierci, to zaczniecie zabijać?
Spokojnie, burza ucichła. Macie sytuację pod kontrolą.
Na razie. Nie wiadomo, co będzie za tydzień, dwa.
Nie histeryzuj. Proszę, masz z powrotem swoją maskę.
Teraz zda się najwyżej na popielniczkę, jest bezużyteczna. Mam nadzieję, że przynajmniej czegoś się dowiedzieliście.
Owszem.
Rozmawiam z Geraltem, z tobą policzę się później. No więc?
Naszym zdaniem rzucono tu potężną klątwę.
Brzmi sensownie, zważywszy na to, co się stało z lasem. Wiecie na kogo?
Jeszcze nie, ale wiemy, że wcześniej była tu Ciri. Wyszła z portalu w towarzystwie jakiegoś czarodzieja. Ktoś ich gonił, doszło do walki. Ciri została raniona, ale uciekła.
Dokąd?
Prawdopodobnie do Velen. Czarodziej otworzył dla niej portal. Później rozprawił się z tym, kto ją zaatakował.
I co, i tyle?
Zdaje się, że mogliśmy trafić na coś ciekawego. Musimy zbadać jeszcze jeden ślad.
Wynikało, że poleciał gdzieś tam.
Coś leży pod tym drzewem. Dasz radę?
Dam.
Na zbroi nie ma krwi ani śladów po cięciach. Towarzysz Ciri go, jakby to mówicie,
Zdezintegrował.
Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba, nie rozpoznaje nawet, skąd pochodzi.
pewnie dlatego, że należał do jeźdźca dzikiego gonu.
Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindarsfjall. Czego oni...
Tak, szukają Ciri.
Ale dlaczego?
W żyłach Ciri płynie starsza krew.
A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Dorren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne?
Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą.
O,
Dlatego dziki gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, dziki gon był też na Hindarsfjall?
to było dobrych parę tygodni po tym, jak tu na Ard Skellig wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten o zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwne jak na tę porę roku. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy.
Ktoś przeżył?
Kilkanaście kobiet i jeden starzec.
Następny przystanek Hindarsfjall.
Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten.
Widzimy się na miejscu.
Powodzenia. Dajcie znać, jak się czegoś dowiecie.
Ruryk, tak? Słyszałem, że byłeś na łodzi, którą napadły utopce.
Tak, byłem. Z Ulfem, moim kuzynem. Zbieraliśmy z dna pułapki na kraby koło klifów Kierak. Ulf pociągnął za sznur. Ciężko mu szło. Myślałem, że klatka pełna, że dobry połów. I wtedy coś szarpnęło linę z dołu. Chwila i Ulf był pod wodą. Wołałem go. Raz, drugi, trzeci. Nagle woda zrobiła się czerwona od krwi i czuć było straszny smród. Jakby zgnilizna, tylko gorzej. Wtedy mój Rediebl wywróciły łódź. Sam nie wiem, jak dopłynąłem do brzegu. Chyba Freja nade mną czuwała.
Albo potwory już się najadły. Dzięki za opowieść.
Co? Tobie też łódź przecieka?
Niech ci Freja sprzyja.
Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce.
Tedy dobrze ci powiedziano. Pierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł siedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś
Podejdź bliżej, nieznajomy.
Ale będą
Ładne miecze, ale wolę solidny topór. Kolejna ofiara.
Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko. Znów ten smród. Szlam i padlina. Aha, kolejne utopce.
Dobrze.